Siemka, z tej strony Dex, to jest krótki film informacyjny o tym, że wszystkie live'y, które prowadziłem na YouTube, zostaną zwyczajnie przeniesione na Hitbox. Link do mojego Hitboxa macie oczywiście w opisie filmu, nawet teraz gdzieś umieszczę adnotację, nawet tu, na środku, tak. Okej, czym jest tak naprawdę spowodowane to, że przenoszę live'y na Hitboxa? Ponieważ YouTube ma straszne opóźnienia, na przykład kiedy ja pytam was przykładowo o coś w Isaacu, to ta wiadomość dotrze do was po kilkunastu sekundach bądź po jednej minucie, a na Hitboxie po prostu tych opóźnień nie ma. Może też dlatego, że live'y z gier na YouTube są dopiero w fazie beta, przez co występuje liczne klatkowanie obrazu, opóźnienia i właśnie tym podobne. No dobra, więc dziękuję za oglądanie tego jakże krótkiego filmu informacyjnego i do zobaczenia na live'ach na Hitboxie. Cześć!